Cześć. Karim Benzema wszystkich zachwycił w ostatnim spotkaniu Realu z ekipą Moyesa. Powszechna koniobijka związana z występem Francuza jest zrozumiała i słuszna, jednak jeszcze miesiąc, dwa temu, klasycznie w wypadku Benzemy, połowa Madridismo domagała się wyjebania Karima. Byłoby to bardzo głupie, Benzema jest dla Realu napastnikiem idealnym. Posunę się nawet do stwierdzenia, że na świecie nie ma piłkarza, który bardziej by się nadał na madrycką dziewiątkę. Francuz to piłkarz o idealnych dla królewskich proporcjach siły, szybkości i techniki. To facet, który nadąży za kontrą Bale'a czy Ronaldo, nie da się przepchnąć jakiemukolwiek obrońcy, dobrze gra tyłem do bramki, jest człowiekiem idealnym do pełnienia roli odgrywającego napastnika. Ktoś powie, że jest nieskuteczny. To prawda, powinien wykorzystywać więcej dogodnych sytuacji, ale po pierwsze, nie ma z tym aż takiej tragedii, bo Francuz strzela bramkę w niemal co drugim spotkaniu. Po drugie, Karim notuje sporo asyst i jest absolutnie kluczowy przy grze kombinacyjnej w ataku. Można się czepiać tego, że bywa zupełnie niewidoczny, ale z drugiej strony to nie jest typ piłkarza, który byłby w stanie w pojedynkę kreować ofensywę klubu na takim poziomie. Jest zależny od reszty ekipy i zazwyczaj jest tak, że Benzema gówno gra wtedy, kiedy cały zespół gra gówno. Można się czepiać Benzemy i pewnie czepiania się go będzie sporo, jak przyjdzie jakikolwiek dołek w dyspozycji, ale osobiście uważam, że dla Realu, dla obecnego Realu, nie ma lepszej dziewiątki i nawet pomimo tego, że za naszą gwiazdą Instagrama nie przepadam, to nie zamieniłbym go na żadnego innego napastnika. A wy? Jak sądzicie? Siusiak się znam i lepszy byłby Falcao czy inny Agüero? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za uwagę, cześć!